Ludzie dzisiaj nie potrafią ze sobą rozmawiać, serio. Daj komuś do ręki telefon, to ci napisze całe wypracowanie o swoich emocjach. Ale powiedz mu, porozmawiajmy i koniec. Ekran śmierci, system się zawiesił. W pracy, zamiast powiedzieć, hej, masz chwilę? Ludzie wysyłają maile, czaty, notatki, zadania i modlą się, żeby ktoś nie odpisał za szybko. Bo wtedy trzeba zareagować. A to już interakcja. A interakcja boli. W związkach? Pary potrafią ze sobą nie rozmawiać przez kilka lat, ale wiedzą, że ktoś był aktywny o 2:14 w nocy i że serduszko było pod relacją koleżanki. Więc cisza, foch i pasywna agresja. No bo przecież nie da się powiedzieć jestem zazdrosna, bo wtedy by trzeba było się otworzyć. A to ryzyko. Rodziny? Siedzą razem przy stole i każdy patrzy w ekran. Babcia próbuje zagaić, ale nikt nie słyszy, bo w tym domu najgłośniej mówi Netflix. A najgorsze jest to, że jak już ktoś się odważy i coś powie, to i tak zostanie źle zrozumiany, bo dziś liczy się to, co ktoś sobie pomyśli, a nie to, co ty próbowałeś powiedzieć. Więc tak, ludzie nie rozmawiają, ludzie tylko nadają, a słuchać? Nikt nie chce, bo trzeba by było na chwilę wyjść z własnej bańki. A to już prawie sport ekstremalny.